Właściwie tematy, które są teraz poruszane, to też właściwie w tym temacie chciałam dalej kontynuować jakby wychodzenia z religii, bo wydaje mi się, że wszystkie te świadectwa, które teraz były mówione, to jakby jak praktycznie stosujemy naszą wiarę też, nie? Tak na początek chciałam zapytać was, ile razy powiedzieliście komuś, komu głosiliście, że nie jestem z kościoła religijnego. No, przynajmniej raz, tak? Każdy z nas coś takiego? Zawsze tak mówię. No właśnie, więc ja kiedy ostatni raz to powiedziałam, to we mnie się nagle coś tak wzburzyło, że nawet kiedy ja już to zaczęłam wypowiadać, że nie jestem z kościoła religijnego, <laughs> sama pomyślałam, dyrdy małe i bzdura, bo wyświetliło mi się w głowie, ile jeszcze religii jest we mnie, a sam ten tekst, że nie jestem z kościoła religijnego, już jest tekstem religii. Znaczy jakby to nie ma teraz na celu konfrontowania was i wyliczania i sprawozdania, żeby tworzyć jakieś, tylko po prostu nawet w takich prozaicznych, wydaje nam się, sytuacjach możemy zobaczyć, ile jeszcze właśnie tej religii w nas jest. No i właśnie odnośnie tego przykładu też, ja niedawno się modliłam o to, żeby tłumaczyć języki na przykład, nie? Modliłam się też o to, żeby mieć rozeznanie duchowe. I zaczęłam szukać w różnych książkach Kennetha Hagina i różnych takich autorów, którzy gdzieś tam zaczęli o tym pisać, którzy gdzieś już mieli objawienie tego, słuchać ludzi, którzy też już tłumaczyli języki. Przypominały mi się różne sytuacje, w których jak się nawróciliśmy, ludzie nam tłumaczyli to, co myśmy mówili. Bardzo tego chciałam. Bardzo chciałam właśnie na modlitwie wstawienniczej mieć zobrazowane, jaki to duch za czym stoi i tak dalej, za co odpowiada, jak się temu przeciwstawić. I w ogóle, żeby w rozmowie z człowiekiem od razu wiedzieć, z jakim duchem ma problem. I tak mówię, no okej, no już dużo rzeczy widzę, fajnie. Wiele rzeczy wyłapuję bardzo szybko już i chwała Bogu, bardzo się z tego cieszę. Jakby dziękuję Bogu za to, ale potem nagle staję w takiej sytuacji, że w sumie ja nie wiem, jak ja mam z tą osobą teraz rozmawiać. Okej, co z tego, że ja wiem, nawet w sekundzie mi się jakby wyświetli, co ona myśli, na przykład ta osoba, albo z jakim ma jakąś, może nie zwierzchnością, ale z jakim demonem ma problem, albo z jakim demonem sobie żyje na co dzień i jest jej świetnie i nawet nie widzi, nie jest świadoma tego, z kim ona żyje. No i mówię, no okej, no i super, masz to, co chciałaś, świetnie. <laughs> Tylko ja nawet nie wiem, jak teraz zagadać do tej osoby. Jakby wiem, że stoję w autorytecie, ja mam władzę, ale nie chcę teraz nakładać ręce, skoro ja wiem, że ta osoba nawet nie jest świadoma na przykład tego, że ma z tym demonem teraz do czynienia. Chcę jakby z innej strony, żeby ona doszła do tego, z czym ma problem, tak? Nie chcę jakby jej od razu z karabinu strzelać.
No i do mnie doszło, że no okej, no to w takim razie trzeba popracować nad komunikacją i nad rozwojem siebie jako w cudzysłowie duszpasterz. Rozmawiając na przykład, zaczynając od tego, że rozmawiam z moim mężem i czasami właśnie z karabinu go strzelam, zamiast jakby skupić się na tym, że chcę mu pomóc i nie chcę, żeby wypunktować go, tylko chcę, żebyśmy my jako w związku się rozwijali, żeby on się rozwijał. No więc co? <laughs> Przypominając sobie o tym, że jakby religijnie też w sumie poprosiłam o to, żeby rozeznawać duchy, no bo chciałam wzrastać właśnie religijnie, a życiowo się to nie przekładało, no bo co z tego, że wiem jakby z kim, z czym kto ma problem, a nie potrafię porozmawiać na ten temat. Więc postanowiłam praktycznie działać. Więc, że na przykład Artur Cyroński ma warsztaty z komunikacji, postanowiłam sobie codziennie rano, w miarę możliwości, kiedy tylko Hania na przykład się budzi, a Izak jeszcze śpi, włączać sobie te warsztaty rozwoju, warsztaty z komunikacji. Postanowiłam też czytać książki w miarę możliwości czasowych o rozwoju komunikacji, o tym, jak zadawać pytania ludziom, żeby właśnie nie atakować na przykład, nie osądzać. W ogóle postanowiłam rozwijać się w tym temacie, czyli praktycznie jakby żyć z tym, co już mam, jakby jaką mam wiedzę duchową, powiedzmy tak to, duchową wiedzę, żeby przełożyć to na praktykę. I tak do mnie właśnie doszło, że <laughs> to jest właściwie życie, z którym myśmy powinni jako ludzie wierzący, jako ludzie nawróceni, jako ludzie z Bożego Ducha odrodzeni, każdy z nas ma wejrzenie prorocze. Tylko pytanie, czy my to stosujemy. Co z tego, że mamy obecność anielską? One do czegoś służą ci aniołowie, tak? Nie po to, żeby z tobą siedzieć przy herbatce. Oni do czegoś służą, to są posłańcy Boży i oni mają coś na celu robić, tak? Wiara jest czynna kiedy? W działaniu, tak? Więc po co nam wiara? Po co nam w ogóle aniołowie? Po co nam to wszystko, jeżeli my siedzimy na dupie i chcemy jakieś objawienia duchowe ściągać na siebie, chcemy się rozwijać duchowo, ale co z tego? Jakby do czego my to mamy mieć? Po co nam aniołowie? Po co nam wejrzenie duchowe? Po co to wszystko? Jeżeli nie mamy na celu przede wszystkim budowania drugiego człowieka i pomagania mu właściwie w tym, w czym my chodzimy, w tych darach, tak? No bo jakby jesteśmy Kościołem, jesteśmy częścią ciała Chrystusa, każdy z nas jest jakąś częścią. Więc jeżeli ja mam na przykład coś, no to daję to drugiej osobie, tak? To wszystko musi mieć jakąś, jak rzeka płynie, tak? A nie stoi w miejscu. Więc ja tym chciałam bardzo zachęcić do tego, żebyśmy się rozwijali, żebyśmy się uczyli. Bo wiara jest czynna w działaniu. Więc jeżeli chcemy żyć, to musimy się uczyć.
Ja podjęłam takie działanie, bo w ten sposób się chcę uczyć. Każdy z nas, nie wiem, może sobie przypomnieć szkołę, w jaki sposób najlepiej się uczył. Czy robił sobie notatki, czy właśnie słuchał, czy bardziej z czytania. Po prostu praktycznie do tego podejdźmy. To nie jest jakby enigmatyczne. Jak ja się uczę na przykład. Ja właśnie słuchając, załóżmy, tych warsztatów, robię sobie notatki. Czytam te notatki jeszcze raz i jakby próbuję to potem przełożyć na praktykę, tak? Te wszystkie rzeczy, których się nauczyłam, a nie tylko na przykład my często właśnie słuchamy różnych nauczań, nie wiem, co w niedzielę robicie po nauczaniu, czy spisujecie to, czy nie i co wy potem dalej z tym robicie. Jakby też samemu siebie trzeba skonfrontować z tym, po co w ogóle nam nauczania, po co nam różne rzeczy, które są dostępne, jest tego multum, jest właśnie mnóstwo książek, które nowe wychodzą, mnóstwo książek starych z wielu lat wstecz i one działają, jeżeli my je wprawimy w ruch. No. Amen. To pierwsze świadectwo. Chciałam drugie jeszcze rzecz, to nie wiem, Mateusz, czy chcesz to wyłączyć? Bo chciałam jeszcze takie krótkie... Jakby zacznę od tego, że Izak nasz, pewnie zauważyliście, że bardzo lubi dinozaury. <laughs> I pewnego razu właśnie zaczęłam sobie nucić piosenkę Jesteś piękny jak jaspis. Nie wiem, czy znacie tę piosenkę. Tak. <laughs> Wiele razy ją śpiewaliśmy u nas we wspólnocie dawnej. Że Izak właśnie codziennie po śniadaniu ma taki czas, że może sobie pooglądać coś na komputerze i zazwyczaj wybierał dinozaury. Triceratopsy, jakieś diplodoki, jakieś różne bambiraptory i różne naprawdę obrzydliwe często. I ja przy nim jestem wtedy, bo chcę wiedzieć, czy na przykład jakaś reklama się nie włączy, czy coś, żeby mieć jakby nad tym kontrolę. I ja też patrzyłam na te różne właśnie potwory, ja bym to tak nazwała. I pewnego razu właśnie śpiewając sobie rano tę piosenkę, ja mówię, za chwilę idziemy na ten czas oglądania i będę na to patrzeć. I mówię, nie chcę, Boże, przecież to jest ohydne. Czemu ja mam w ogóle na to patrzeć? I mówię, czemu ma moje dziecko na to patrzeć? I potem on już był taki moment, że on wstaje rano z łóżka i idzie. I mówię, co to ma być, nie? I dla mnie początkowo to było fajnie, śmieszne, bo Izak wstaje rano i już jestem triceratopem, czy jakimś tam tyranozaurem. Ale już po jakimś czasie, załóżmy minęły 2-3 tygodnie i mówię, to jest, no to już nie, dla mnie to nie jest ani fajne, ani śmieszne, to jest po prostu obrzydliwe i codziennie rano widząc te brzydkie dinozaury, ja mówię, czemu ja mam się nakręcać i cały dzień w ogóle patrzeć na niego, jak się zamienia w dinozaura, patrzeć na te obrazy, które żeśmy widzieli, czemu on ma się tym karmić, czemu ja mam się tym karmić i w ogóle zaczynać w ten sposób dzień. Mówię, nie chcę, Boże, Ty jesteś piękny jak jaspis i sobie wyobrażam te wszystkie właśnie kamienie, te wszystkie rzeczy, które są w naturze takie piękne. Mówię, czemu my się w ten sposób nie zaczniemy tego dnia? Przecież ja mam wybór, jestem rodzicem. Jakby z tej miłości do niego chciałam mu pozwolić, Boże, ogląda tylko te 15 minut dziennie, no to pozwolę mu, niech chce obejrzeć, co chce.
Niech już będę taka kochana mama, niech sobie już zobaczy, co chce. Ale mówię, no nie, no to wcale wydaje mi się, że jednak nie jest miłość, żeby, no bo jednak on nie wie, że są inne, piękniejsze rzeczy. On się po prostu nakręcił dinozaurami, bo nie wie, że są inne rzeczy, zwierzęta, natura nie wie, że jest piękna, bo nie widział. Tak, więc ja postanowiłam jakby trochę odbiec od tematu dinozaurów i powiedzieć mu, że są inne drapieżne zwierzęta, które są piękne. Orły, lew, tygrysy, gepardy. One mają piękne centki, w ogóle są naprawdę śliczne. I dla mnie na przykład taki kot, jak my mamy, też zaczęłam mówić, że to jest też drapieżnik, kot to też jest drapieżnik, zobacz, jakie on ma piękne futerko, jakie on ma różne korony na głowie, jaki tygrys jest piękny i w ogóle on jest stworzony przez Boga, gepard. I zaczęliśmy oglądać książeczkę, w których te futra są różne i są piękne. I on zaczął się wkręcać w to, że one też są jednak drapieżne, ale są piękne. I tak na następny dzień Izak już sam wiedział, że nie idziemy oglądać dinozaurów, chociaż zagadał, czy będą te tyranozaury. Ja mówię, nie, dzisiaj będziemy oglądać orły. I zaczął sam jakby nakręcać się tymi orłami, że one są piękne, że polują tam i różne rzeczy robią też takie drapieżne, ale w ładny sposób w ogóle naturę widzieliśmy, jak na przykład ze skał sfruwały, spuszczały te swoje małe pisklęta i wiesz, no, polowały różne po prostu takie zwierzęta, takie akcje, które chłopcy lubią po prostu, nie? Takie dzikie, tak? Następnego dnia moja mama przyjechała i przywiozła nam taką książkę, nie wiedziała też o tym, <laughs> że jesteśmy na takim etapie, przywiozła nam taką książkę Encyklopedię Zwierząt, w których były ptaki rajskie. Nie wiem, czy widzieliście, jak wyglądają ptaki rajskie, papugi i takie różne piękne zwierzęta, które są na Amazonka i takie różne tam. Po prostu one mają tak śliczne kolory, żółte, niebieskie, turkusowe, takie kolory, które wydaje nam się, że one są namalowane albo w jakiejś, no, w programach komputerowych jakoś tam przerobione, a one są w naturze takie piękne. I on zaczął oglądać te obrazki, ja mówię, to może włączymy jakieś te, jakie wydają dźwięki, bo tam było coś napisane, że jeden z tych ptaków wydaje dźwięk jak motor, jak silnik motora. Jego to... <gasps> Ja mówię, no dobra, no to włączymy, poszukamy na YouTubie, czy faktycznie, czy on tak brzmi jak dźwięk motora, bo sama byłam zaciekawiona. No i włączyliśmy, akurat mi się udało jakieś w HD zobaczyć ten obraz. I jest tak, ja cię, ono ma taki ogon. I no bo jest na przykład taki malutki ptaszek, a ma takie wielkie pióra piękne. No i zaczęliśmy się oboje tym zachwycać i ja tak się na niego patrzę, że on się tym zachwyca, ja się tym zachwycam. W ogóle no tak ożyliśmy po prostu i zaczęliśmy zgłębiać ten temat. Tego dnia też poszliśmy na spacer, była słoneczna pogoda. Nie wiem, czy widzieliście bażanta z bliska, ale my pierwszy raz na naszej sąsiadce ogródku zadomowił się, jak można powiedzieć, zadomowił się, bo był akurat przy płocie i nie uciekł. Ja byłam często świadkiem, że bażant gdzieś mi przelatuje, ale nigdy go nie widziałam z bliska. A to był bażant, nie bażancica, tylko bażant, który jest no śliczny. No i myśmy go widzieli z bliska i Izak też był zachwycony tym, że ojejku, jaki on ma kark zielony, jak się błyszczy.
No i jakby pomyślałam sobie, że przecież no właśnie o to chodzi, że my możemy przyciągać i możemy kreować sobie tą rzeczywistość, że ja chcę piękne rzeczy oglądać, a nie brzydkie. I zaczynając od tego, że chcę zaczynać ten dzień pięknymi obrazami, to ja chcę przyciągać do siebie piękne rzeczy i chcę rozmyślać o pięknych rzeczach, chcę mówić piękne rzeczy. Postanowiłam też się doszkalać w języku i rozwijać swój język i jakby szukać też nowych słów, żeby opisywać na przykład rzeczywistość, bo zauważyłam też, że mam, można powiedzieć w sumie biedny słownik, no bo jest milion różnych określających słów piękna, a używamy piękny, wspaniały, cudowny, no i a można naprawdę w tysiąckrotny sposób to powiększyć i używać takich słów, które są piękne i rozwijać się w tym.